Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku Usłyszałem pod Bitomatem. Ja się nazywam Filip, będę opowiadał dziś o tym, co się dzieje na rynku krypto, a dzieje się naprawdę sporo. Na wstępie chciałbym zaznaczyć, że wszystko, co powiem w tym materiale, to jest wyłącznie zbiór moich obserwacji, opinii, refleksji na temat rynku kryptowalut. Nic tutaj nie stanowi porady inwestycyjnej. Bitcoin spada poniżej 80 tysięcy dolarów. Altcoiny krwawią naprawdę mocno. Ethereum wraca do poziomów ostatni raz widzianych w październiku 2023 roku. Coraz więcej osób mówi, że to koniec hossy, że wracamy na rynek niedźwiedzia. Czy to jest prawda? Czy faktycznie najlepsze, jeżeli chodzi o wzrosty na rynku, jest już za nami? Nie, ja się osobiście z tym nie zgadzam. Chciałbym właśnie wam wytłumaczyć, dlaczego moim zdaniem hossa dalej trwa i jej pik jeszcze tak naprawdę nie nadszedł. Przede wszystkim to, że Bitcoin spadł o 30% od swojego ATH na poziomie, uwaga, 109 tysięcy dolarów, który osiągnął w drugiej połowie stycznia, to nie jest żaden koniec świata. Przede wszystkim, powtórzę, Bitcoin spadł o 30% z poziomu 109 tysięcy dolarów. To nie jest krach na poziomie 60-70%, chociaż zdarzały się i takie sytuacje, że na przykład Bitcoin spadał o 50%, czego przykładem jest kwiecień 2021, kiedy było ATH na poziomie 65 tysięcy, tak? A potem nagle było spadek do 28 tysięcy, po czym jednak w listopadzie, kilka miesięcy później, wróciliśmy w okolice 60 tysięcy, ba, dobiliśmy do 69 tysięcy, osiągając nowe ATH. Również w tamtym momencie alty również bardzo mocno podskoczyły. Tak więc słuchajcie, no. Takie sytuacje się zdarzają, korekty są bardzo potrzebne, aby nie doszło do przegrzania się rynku. No i oczywiście przecież ktoś musi realizować zyski na jakichś określonych poziomach cenowych. Ktoś sprzedaje na górce, aby ktoś inny mógł kupić na dołku. To jest normalne, to jest, że tak powiem, racjonalne, zdrowe podejście i nie uważam, że absolutnie powinno się to traktować jako jakieś załamanie rynku, koniec hossy, co to, to nie. Dlaczego Bitcoin spada i w ogóle dlaczego ciągle nie mamy alt sezonu? Zacznę od tego pierwszego. Spadki Bitcoina wynikają z tego, że nasza największa kryptowaluta jest skorelowana z tym, co się dzieje na rynkach tradycyjnych, z rynkami akcji, ale jest również bardzo podatna na czynniki makroekonomiczne. Czytaj to, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych, co mówi na przykład Jerome Powell, tak, czyli szef rezerwy federalnej, czyli tamtego banku centralnego. To, co mówi prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump, a on teraz mówi bardzo dużo rzeczy o kwestiach ekonomicznych. To wszystko oczywiście wpływa na to, jak wygląda Bitcoin na swoim wykresie cenowym. Trump Nie ukrywajmy, miesza strasznie, jeżeli chodzi o te cła, które nałożył teraz na Kanadę, Meksyk i Chiny. Tutaj jest bardzo taka sytuacja niepewna, ponieważ ludzie się boją, że dojdzie do wojny cłowej, ponieważ cła to w przeszłości był wielokrotnie pretekst, żeby doszło do po prostu jakiejś kolejnej, wiecie, spiny między państwami i efektem tego oczywiście były różne konflikty na tle militarnym. I tutaj świat się tego obawia. No Bitcoin już wielokrotnie niestety pokazał, że safe haven to to nie jest. I uciekają na przykład bardziej w inne rynki, przykładowo w złoto. Jednakże dalej Bitcoin jest, kurczę, kupowany przez wieloryby, przez instytucje, przez ETF-y. ETF-y, kurczę, cały czas puchną. Miliony dolarów cały czas wpływa do funduszy giełdowych w Stanach Zjednoczonych. Tutaj nie ma takiej sytuacji, że ludzie uciekają z rynku Bitcoina. Co więcej, Trump podpisał odpowiedni dekret mówiący o tym, że powstanie ta rezerwa strategiczna Bitcoina w Stanach. Co prawda nie w takiej formie, jak myśleliśmy, ponieważ wiecie, miało być tak, że jak powstanie rezerwa, to Stany będą regularnie skupować Bitcoina, czym będą oczywiście napędzać popyt zakupowy, za nimi pójdą inne kraje, inne mocarstwa, jak na przykład Chiny. No i oczywiście to wszystko by wywindowało cenę Bitcoina w nowe rejony. Nie będę teraz podawał jakichś tam przedziałów cenowych, bo to nie ma sensu, ale no wszyscy zakładają, że tak będzie. Mamy mieć tę rezerwę. Trump to potwierdził, ale do tej rezerwy będą trafiały kryptowaluty, które będą pochodziły na przykład z rekwiracji. No bo już teraz od wielu, wielu lat na adresach rządowych Stanów Zjednoczonych znajdują się kryptowaluty, które pochodzą na przykład właśnie z Mt. Gox czy z Silk Road, tak? No i tutaj jakby wszystko jest ok i te kryptowaluty prawdopodobnie trafią właśnie również do rezerwy strategicznej. Ale dalej to nie będzie zakup, nie będzie, że tak powiem, stymulowało inwestorów, aby po prostu kupować więcej bitcoinów. Natomiast nie można powiedzieć tego samego o Chinach. Chiny niby oficjalnie są przeciwne bitcoinowi, ale no jeżeli się okaże, że Stany Zjednoczone stawiają na bitcoina, to państwo środka absolutnie nie pozwoli na to, aby być po prostu gorsze. Już teraz mówi się o tym, że Chiny ponoć pracują nad tym, żeby stworzyć własną rezerwę właśnie bitcoinową. Takie dane podaje m.in. CEO Bitcoin Magazine, który współpracuje i z administracją Donalda Trumpa, ale też ma bardzo wielu właśnie jakichś tam insiderów, jeżeli chodzi o Chiny. Tak więc tutaj może się dużo zadziać. No Europa raczej nie będzie kupowała bitcoina, ponieważ Europejski Bank Centralny jest po prostu na nie. No Unia Europejska w ogóle jakby dziwnie się zachowuje w stosunku do krypto, ale nieważne. Jednakże Cały czas tutaj mamy podstawy, żeby mówić o presji zakupowej. Powtórzę, ETF-y. Cały czas inwestorzy instytucjonalni kupują. Bitcoin będzie miał tę swoją rezerwę. I tak jest lepszy rydz niż nic. Kolejną rzeczą jest to, że zmienia się krajobraz regulacyjny w Stanach Zjednoczonych. SEC teraz wycofał się z pozwów przeciwko Coinbase, OpenSea, Uniswap, gdzie tam jeszcze Robinhood. Zaraz, jeżeli się okaże, że się dogadują z Ripple, no to słuchajcie, no mamy naprawdę bardzo dobrą sytuację na rynku. A to, że jest korekta, no okej, w porządku. To, tak jak mówiłem, są naturalne rzeczy. Bardzo ważne jest to, jak się potoczy sytuacja ze stopami procentowymi, czyli to, o czym decyduje niezależny od Donalda Trumpa, mimo wszystko, Bank Centralny Stanów Zjednoczonych, czyli Rezerwa Federalna. Jerome Powell może stwierdzić, że dobra, obniżamy stopy procentowe, a coraz więcej również osób, ekspertów, jeżeli chodzi o ekonomistów, mówi, że no wszystko wskazuje na to, że muszą obniżyć te stopy procentowe. Jakby celem banku centralnego jest to, aby przede wszystkim była niska inflacja i niski poziom bezrobocia w Stanach Zjednoczonych. Trump, tak jak mówiłem, nie ma wpływu na to, jak działa bank centralny, ale jest również taka teoria, że cała ta akcja z załamaniem się rynków ostatnio, bo to nie tylko krypto, tak, przeżywa korekty, również tradycyjne rynki, Nasdaq jak wszystko krwawi i tak dalej. To wszystko oczywiście jest pokłosie tego, co Trump mówi o cłach. I on też powiedział, że będzie trzęsło. W każdym razie jest taka teoria, że to wszystko prowadzi do tego ze strony Trumpa, aby właśnie wymusić na Powellu obniżkę stóp procentowych. Wtedy będzie uwalniany kapitał, który był zamrożony, no bo mamy wtedy drogie kredyty, kiedy są wysokie stopy procentowe, a jeżeli one nagle zaczną spadać, to ten kapitał jest uwalniany i trafia właśnie na rynki ryzykowne, czyli tutaj Bitcoin. Kolejna sytuacja to oczywiście cykliczność, halving. Jesteśmy, co my teraz mamy? Marzec. W kwietniu, 20 kwietnia będzie dopiero rok po halvingu. No to wiecie, zawsze było tak, że jakieś pół roku, ponad pół roku zaczynały się wzrosty pohalvingowe. To jest cykliczność, no jakby Bitcoin cały czas tutaj według tej cykliczności się porusza. Kolejna rzecz, altcoiny. Altcoiny krwawią. No altcoiny oczywiście poruszają się tak jak Bitcoin, ale alt sezon, którego tak wszyscy wyczekujemy, to jest moment, w którym altcoiny rosną bardziej niż największa z kryptowalut. Dlaczego jeszcze nie ma alt sezonu? Ponieważ kapitał jest rozwodniony przez to, że mamy zalew różnych altcoinów. Nie oszukujmy się, to są gówno projekty, bo ta hossa jest dominowana przez memcoiny. To są projekty, które co chwilę upadają, ponieważ tam nie ma żadnych fundamentów, tam nie ma żadnego community, zatem nie stoją jacyś ludzie, którzy wnoszą jakąś realną wartość na rynek. Ale jednak inwestorzy kupują, marnują swoje pieniądze i odciągają tak naprawdę właśnie inwestycje memcoiny od solidnych jakichś takich projektów. Ale dlatego właśnie nie nadszedł alt sezon, ponieważ jest po prostu za dużo tokenów na rynku. Jak się porówna z tym, co było w poprzednich hossach, no to jest po prostu tego zalew. Każdego dnia pojawiają się tysiące nowych projektów, które przyciągają jednak kapitał. Tylko że ten kapitał jest przepalany. Ja myślę, że alt sezon nadejdzie, nie będzie taki spektakularny jak na przykład w poprzednich dwóch hossach, ale myślę, że będzie. Z tym, że najpierw trzeba się uporać z tymi wszystkimi korektami. Bitcoin myślę, że musi wrócić do poziomów przynajmniej ponad 100 tysięcy, aby alty zaczęły rosnąć. Ważne jest również to, wrócę jeszcze do właśnie tematu rezerwy strategicznej Bitcoina, że tutaj się okazuje, że w skład tej rezerwy będą również wchodziły altcoiny. Cardano, Solana, XRP, no i Ether. To mimo wszystko też może jakoś tam pomóc, jeżeli chodzi o wzrosty na wykresach cenowych. Tak więc ja nie zgadzam się z tym, że hossa się kończy i że generalnie już trzeba się stąd zwijać. Przede wszystkim cały czas na rynek nie weszła ulica. Cały czas kupują inwestorzy instytucjonalni, czyli Wall Street. Widać to właśnie po ETF-ach. Tak więc no moim zdaniem nie ma co mówić o tym, że jest koniec hossy. Jest bardzo dobra sytuacja, jeżeli chodzi o regulację, zwiększa się zaufanie w ogóle instytucji też tradycyjnego sektora bankowego do kryptowalut, do firm z tej branży. Tak więc myślę, że dopiero jesteśmy przed najlepszym momentem, jeżeli chodzi o hossę, a turbulencje były, są i zawsze będą. Tak więc nie ma co panikować, korzystajcie z tego, że są dołki. Przy okazji powiem, że no w bitomatach cały czas można anonimowo kupować kryptowaluty do kwoty 15 tysięcy euro dziennie, bez konieczności skanowania dowodu osobistego, ponieważ jednak się pozmieniało trochę z tymi regulacjami w Europie. To tyle ode mnie. Myślę, że będzie dobrze. Nie panikujcie. Myślcie samodzielnie. Weźcie jeszcze pod uwagę, że ta narracja, że to koniec hossy, że Bitcoin będzie spadał. Oczywiście, on może jeszcze spadać. Ja nie wykluczam na przykład, że będzie spadek do 70 tysięcy. Wiele rzeczy może się wydarzyć. Nawet nie tylko na rynku krypto, tylko właśnie w innych sektorach, co będzie miało wpływ na to, co dzieje się też oczywiście u nas. Kierujcie się zawsze własną logiką, własnym sumieniem, własnym przeczuciem. Nie dajcie się naciągnąć na to, że na przykład coś zaraz wystrzeli albo coś zaraz spadnie. Jeżeli chodzi o to, że rynki notują spadki, a może za tym na przykład stoją market makerzy, którzy specjalnie doprowadzają do tego, żeby kursy kryptowalut spadały, żeby była presja sprzedażowa, aby oni sami mogli kupować na dołku. Weźcie to, przekmincie. To tyle ode mnie dzisiaj. Trzymajcie się, widzimy się w następnym odcinku. Usłyszałem pod Bitomatem. Siema!